Siemanko, z tej strony Jaro, czyli GROjciec.
I Marek, czyli syn.
Dziś zagramy sobie nie w jedną, a w dwie gry. Przed nami
Mindbug Ponad Wieczność i Mindbug Ponad Ewolucję.
Mindbug Wieczność, Ponad Wieczność i Mindbug Ponad Ewolucję są to dwa stand-alone, czyli są to dodatki, które można grać osobno. I my Wam dzisiaj na naszym gameplayu pokażemy, jak się gra osobno w jedną grę i osobno w drugą grę. Marek, czy pamiętasz może coś związanego z Mindbugiem i naszym kanałem?
Nagraliśmy już materiał o, o Mindbugu, w którym zapraszaliśmy do turnieju na Book Game w Krakowie.
W którym obaj braliśmy udział. W tym roku również Book Game w Krakowie odbędzie się, tym razem nie w maju, a od pierwszego do trzeciego marca. Chcielibyśmy Was bardzo serdecznie zaprosić na ten konwent, ponieważ bawiliśmy się tam fantastycznie. No nam niestety sytuacja życiowa no, nie pozwoliła, termin nam wyjątkowo nie pasuje, ale wspieramy festiwal całym serduchem, ponieważ fantastycznie się tam bawiliśmy, do czego Was gorąco zapraszamy. Odwiedźcie i bawcie się tak samo świetnie jak my. Natomiast my dziś sobie pogramy w te dwie małe, no ale tak, bardzo lubimy to stwierdzenie.
Ale jakże wielkie gry.
To co? Nie pozostaje nam nic innego jak
Zaprosić Was do gameplaya.
zapraszamy do stołu. I to, co widzicie tutaj, jest to Mindbug przygotowany do standardowej rozgrywki, czyli na dwie osoby, ponieważ jest to pojedynkowa dwuosobówka. Jak widzicie, na naszym ujęciu mamy piękną matę. Mata, z tego co wiem, to chyba nie jest dostępna w Polsce. Nie wiesz, Marek, nie?
Nie.
Natomiast myśmy matę dostali od oryginalnego wydawcy Nerd Labs, ale już gramy na pudełku z logiem Portal Games. No to co? Marek, opowiedz nam, co my tutaj mamy.
Widzimy nasze karty ewolucji, nasze stosy, mindbugi i liczniki punktów zdrowia.
Stosy dobierania. Jasne. Co robimy na początek gry?
Na początek gry z naszego stosu dziesięciu kart
Dokładnie, ponieważ rozdaliśmy każdemu graczowi po dziesięć kart.
mhm, dobieramy po pięć kart na rękę.
No i ogólne zasady. To są nasze karty potworów, jak widzicie, bardzo ładne. Dużo będzie się działo tutaj na planszy. W swojej turze gracz albo wystawia kartę stwora, albo jeżeli ma wystawionego stwora, może nim zaatakować. W momencie, w którym ja wystawię stwora i Marek stwierdzi, że jest mu ten stwór potrzebny, to może przejąć mi jednym ze swoich mindbugów. Takich mindbugów ma dwa. Co nowego wchodzi? Każdy stwór oczywiście ma swoją jakąś zdolność. Twardy ma dwa punkty życia. Podstępne atakują bezpośrednio w postać i mogą być blokowane tylko przez podstępne. Łowca wyznaczamy i tak dalej, ale to wyjdzie nam w trakcie gry, prawda?
Mhm.
Co wychodzi nowego nam w ewolucji? Dwie rzeczy, Marek. Po pierwsze, akcja. Co to jest akcja?
Akcja to jest zamiast wystawienia lub zaatakowania.
Dokładnie, zamiast zaatakowania możemy tą kartę wykorzystać jako akcję. Yy, no i co nam wchodzi? Wchodzą nam nasze karty ewolucji. Zapewne zobaczycie, o co chodzi, ale jeżeli wykorzystamy akcję z karty pierwszego poziomu, będziemy mogli dobrać odpowiednią kartę drugiego poziomu. Ja może tak pokażę do kamery. I teraz, jeżeli przeciwnik zaatakuje mi kartę drugiego poziomu, albo ja się obronię kartą drugiego poziomu i miałaby ona, miałby ten potwór umrzeć, to w tym momencie nie umiera od razu, tylko z powrotem przechodzi do pierwszej linii ewolucji. Więc trzeba wykończyć pierwszą linię ewolucji, żeby móc w ogóle pokonać tego stwora. No to co, Marek? Zaczynaj.
A ja zagram kartą ewolucji ciekawską kijanką.
Ciekawska kijanka jest trująca. Co to oznacza, że stwór jest trujący?
Stwór, który jest trujący, w momencie śmierci, po prostu kiedy ten stwór umiera, zabija również stwora, którego zaatakował.
Niezależnie od poziomu jego siły.
Mhm.
Co masz jako akcję?
Jako akcję otrzymuje jeden punkt życia i ewoluuje do żabiego proroka.
Więc mnie się ta karta bardzo podoba. Ja używam mojego Mindbuga. W jaki sposób? Jak widzicie, to jest mój Mindbug aktywny. Zakrywam, jest wykorzystany. Zabieram tą kartę do siebie. Po czym Marka kolejka się skończyła, moja kolejka się skończyła, ponieważ ja przechwyciłem stwora i znowu Marek zagrywa.
A ja znowu zagram kartą ewolucji, tym razem...
No pięknie. Podstępną w dodatku.
A, nie dobrałem karty. Zawsze dobieramy do pięciu.
Tak. Tak, zawsze musimy mieć pięć kart na ręce, dopóki mamy stos dobierania. Jeżeli stos dobierania się skończy, gramy po prostu tym, co mamy.
A zagram kocim majtkiem.
No i oczywiście, Marek, czego nie powiedzieliśmy. Kiedy ktoś wygrywa? Kiedy zjedzie przeciwnikowi trzy punkty życia?
Albo kiedy skończą mu się wszystkie karty.
Dokładnie. Dobra.
I nie będzie miał żadnej wystawionej tutaj.
Co to jest? Podstępny i co dalej?
Jeśli miałby, jeśli miałby zostać pokonany, zamiast tego ewoluuje do jednookiego Feliksa.
To ja spróbuję sobie zagrać Lee Sensei.
Mhm.
Lee Sensei ma zdolność pasywną, która jest stała. Wszystkie moje stwory są podstępne.
Ale czad.
I dobieram piątą kartę na rękę.
No to ja zagram z Szczypasynem. Podstępny. Zagranie. Możesz odrzucić kartę. Jeśli to zrobisz, pokonaj stwora.
Mhm. No to odrzucaj kartę, ja tego nie chcę.
Mhm. Odrzucam robodymkę. Tutaj może odrzucę.
Mhm. Może wiesz co? Weź sobie stos odrzuconych, zrób gdzieś tutaj tak o niżej, żeby wiadomo było i najlepiej nawet tak o.
Mhm. Okej.
Ja też tak zrobię. No i którego mi pokonujesz?
Okay. Ja pokonuję ci tego.
Tak myślałem.
No dobra. Ja wykorzystam w tym momencie akcję ciekawskiej kijanki. Oznacza to, że otrzymuję jeden punkt życia, który zaznaczam sobie tutaj i ewoluuję do żabiego proroka. Co to oznacza? Biorę sobie z displaya naszego żabiego proroka, przykrywam całkowicie moją kijankę i od teraz mam żabiego proroka o sile trzy, trującego i twardego, który ma akcję otrzymujesz jeden punkt życia i ewoluuje do pochłaniacza światła.
Ja zagram... A, znowu zapomniałem dobrać kartę. Zagrywam ciastko z niespodzianką.
Mhm.
Trujący. Z, za pomocą akcji wybieram stwora przeciwnika, przeciwnik atakuje nim, jeśli to możliwe. I jest trujące.
Mhm. Dobra, no to ja sobie zagrywam Smoczą Gospodę. Smocza Gospoda jest twarda, o sile trzy. Jako akcję mogę wykorzystać ją, jeśli mam mniej stworów niż Marek, traci on jeden punkt życia.
A ja w takim razie zagram kolczastym ninją.
I co on robi?
Jest on podstępny, jeśli nie posiadam mindbugów, ten stwór ma plus pięć siły.
Okej. A posiadasz dwa mindbugi. Yy, dobra, to ja jako akcję wykorzystuję sobie Smoczą Gospodę. Yy, I to mówi, że jeśli mam mniej stworów niż Marek, niż przeciwnik, traci punkt życia. No to strać sobie punkt życia.
Mhm.
Jedziesz.
A ja ciastkiem z niespodzianką każę cię atakować smoczą gospodą.
Dlaczego? Nie jesteś łowcą?
A nie, ale nie, akcją.
Akcja?
Akcja. Akcja, wybierz stwora przeciwnika, przeciwnik atakuje nim, jeśli to możliwe.
No dobrze. No to wybrałeś tego, tak?
Tak.
Smoczą Gospodę. No to ja cię atakuję.
No, a ja się bronię ciastkiem z niespodzianką.
Okej, więc w takim razie ten stwór, z racji tego, że jest twardy, nie schodzi mi z planszy, tylko zostaje, ale przetapowany o dziewięćdziesiąt stopni, co oznacza, że już jeden punkt życia mu zszedł.
Zostaję.
No to ja znowu wykorzystuję akcję Smoczej Gospody i tracisz jeden punkt życia.
Mhm. A ja znowu za pomocą akcji każę ci atakować.
No to atakuję cię tym i on mi automatycznie spada.
Mhm.
No to ja gram sobie trenerem Pandą. Trener Panda, gdy w grze masz dokładnie jednego innego stwora, a właśnie mam dokładnie jednego, trener Panda ma plus trzy siły, czyli już nie ma sześciu, tylko ma dziewięć i jest wściekły. Co oznacza wściekły, Marek?
Wściekły oznacza, że jeśli przeprowadzi atak i przetrwa, to atakuje drugi raz.
Mhm.
To ja akcją znowu każę ci atakować.
No to cię atakuję w takim razie.
Mhm. A ja się bronię ciastkiem z niespodzianką.
Czyli oba nam spadają.
Dokładnie tak.
Okej, zaryzykujmy. Gram sobie krabożarłacza. Jest wściekły i twardy.
Mhm.
I od teraz gracze nie mogą używać mindbugów.
Żadni.
Tak, ani ty, ani ja. Dopóki krabożarłacz jest w grze, gracze nie mogą używać mindbugów.
Nie podoba mi się ta sytuacja. To ja wystawiam stal, stalorożca. Pokonany przeciwnik odrzuca trzy karty.
No przepięknie. Yy, to ja w tym momencie mogę sobie spokojnie zagrać Smoczą Gospodą, ponieważ każdej karty są dwie sztuki. Nie możesz mi tego przechwycić. Smocza Gospoda, przypomnę, podczas akcji, jeśli mam mniej stworów niż przeciwnik, a mam mniej, traci on jeden punkt życia.
Ja niestety nic nie mogę zrobić.
No coś tam możesz zrobić, no.
Zaatak- mogę cię najwyżej zaatakować kocim majtkiem.
Mhm. Jest podstępny, ja niestety nie mam się czym obronić, więc idzie to bezpośrednio we mnie. Mam trzy punkty życia. Cofnij swojego koci majtka. Normalnie już bym wygrał, ponieważ użyłbym Smoczej Gospody jako akcji i Marek straciłby jeden punkt życia, ale ja bardzo chcę pokazać Wam jeszcze jedną rzecz. Żabi Prorok. E- może ewoluować w tym momencie do trzeciej formy, co też zamierzam zrobić. W ramach akcji używam Żabiego Proroka, on ja otrzymuję jeden punkt życia oraz ewoluuję do pochłaniacza światła. Co mi pochłaniacz pokazuje? W momencie kiedy wykorzyst- on ma siłę w ogóle osiem, jest trujący i twardy i w momencie kiedy użyję go jako ataku, przeciwnik natychmiast najpierw traci punkt życia, a dopiero potem może się obronić. Marek, twoja kolej.
To ja cię atakuję znowu kolczastym. To ja cię teraz atakuję kolczastym ninją.
Czyli ja tracę punkt życia?
Mhm.
Czy ja mam jeszcze coś, co mogę wam pokazać? Nie, bo jak zagram to, to... No dobra, mogę tak zagrać. Zagram sobie z, czyż... z cyżukiem. Dlaczego zagrałem z cyżukiem? Tylko po to, żeby wam pokazać zdolność łowcy. Scyżuk jest łowcą i jest twardy. W momencie, kiedy ja atakuję scyżukiem, to ja wybieram, kto będzie się bronił. Który ze stworów Marka. No i tyle, Marek.
To ja cię znowu zaatakuję kolczastym ninją.
No to ja znowu nie mam podstępnego, więc biorę to na siebie. No i ostatecznie atakuję cię pochłaniaczem światła. Zanim zadziała moja siła osiem, to atak, przeciwnik traci punkt życia. No i zero.
Mhm.
Dzięki bardzo.
Gratulacje.
Dzięki serdeczne. My teraz zrobimy szybkie sprzątanie i przenosimy się do świata Mindbuga Ponad Wieczność.
Dobra, jak widzieliście, nasza mata została posprzątana z kart ewolucji. Mamy już tylko podstawowy stos dobierania. Nasze karty na ręce, mindbugi też się zmieniły, ponieważ w pudełku... Jakim?
Ponad wieczność.
W pudełku Ponad Wieczność mamy inne liczniki punkty życia, inne mindbugi, ale to tylko grafika. Mechanicznie zmienia się tu zupełnie co innego, Marek. Co tu będzie?
Karty wzmocnienia, które pochodzą z naszego stosu kart odrzuconych.
Tak, jeżeli którykolwiek efekt na karcie pokazuje nam, że musimy wzmocnić jakiegoś stwora, czy tego, czy dowolnego innego, yy, robimy to w postaci karty, która jest na naszym stosie kart odrzuconych. Będziemy ją zabierać i podkładać pod stwora, yy, który jest w grze. Co to będzie nam dawało, Marek?
Będzie to nam dawało, że każda karta wzmocnienia się liczy jako plus jeden siły do danego stwora.
Dobra, poprzednią partię, Marek, kto zaczynał? Ty czy ja? No to ja gram sobie zwinnego koguta. Zwinny kogut jest wściekły i ma siłę sześć. Może on zostać zablokowany tylko przez stwora o takiej samej sile lub różniącej się o jeden od siły tego stwora. Co to oznacza, że Marek może blokować tego koguta tylko stworem o sile pięć, sześć lub siedem. Przypominam, jest wściekły. Czyli atakuje dwa razy.
Jeśli przeżyje.
Mhm.
A ja zagram błogosławione tarczożuki.
Błogosławione tarczożuki, czyli po prostu twarde.
Mhm.
Ale one dają coś specjalnego, czyli Marek, powiedz co.
Jeśli, jeśli w jakikolwiek sposób trafią do mojego stosu kart odrzuconych, moje wszystkie stwory mają plus jeden siły.
Pokaż to bliżej kamery, jak możesz. Ta karta, jeżeli wyląduje kiedykolwiek na stosie kart odrzuconych, wysuwamy leciutko ją spod spodu tego stosu, żeby widać było czarny napis w ramce. Zagram sobie błogosławioną tygrywiórkę. Jeżeli graliście w Mindbuga podstawowego, to znacie na pewno tygrywiórkę. Ona była podstępna i dawała Marek co? Jeszcze, pamiętasz?
Pokonaj stwora o sile siedem lub większej.
Tym razem nie ma takiej zdolności, natomiast ma zdolność w stosie kart odrzuconych. Jeżeli ta karta wyląduje na jakimkolwiek stosie kart odrzuconych, będzie działała, że stwory przeciwnika o sile lub więcej nie mogą atakować ani blokować. Przejmujesz czy grasz?
Raczej przejmuję.
No to odwróć swojego Mindbuga. Dobra. Zwiadowca z kitą. Jest twardy i w, dopóki przynajmniej dwa moje stwory mają taką samą siłę, przeciwnik nie może blokować. Co to oznacza, jeżeli zagrałbym teraz jakiegokolwiek stwora o sile sześć lub dwa, w tym momencie Marek nie mógłby żadnym swoim stworem mnie blokować.
A ja zagram komando królikiem.
Uuu, bardzo go lubię.
Wściekły i twardy, jeśli twój stos kart odrzuconych jest pusty, ten stwór ma plus cztery siły.
I co to oznacza, że ja go bardzo lubię?
Ja go sobie biorę do siebie. Marek, jedziesz.
Ja zagrywam rybnozaura. Łowca, atak dodaje jedną kartę wzmocnienia do tego stwora.
Dobra, czyli podczas ataku będziesz mógł zabierać karty ze stosu kart odrzuconych, żeby podstawić pod dokładnie tego stwora.
Dokładnie tak.
Łowca jest o tyle ciekawy, że możemy łowcą wybierać sami, kto ma w tym momencie się bronić. Dobra, wiesz co, ja chyba muszę w końcu zagrać. Pani Morystyczna. Morstyczna, przepraszam, Morstyczna. Pani Morstyczna, jeżeli zostanie pokonana, a ma siłę dwa, wybieram cechę i pokonuję wszystkie stwory przeciwnika z tą cechą. Co to oznacza? Jeżeli w tym momencie wybrałbym powiedzmy łowcę, to wszyscy łowcy robią papa. Ale tylko wtedy, kiedy pani Morstyczna wyląduje na stosie kart odrzuconych, czyli zostanie pokonana. Jedziesz.
Ja zagrywam kotozaurem. Trujący atak przeciwnik odrzuca swoją talię.
Okej, to ja cię atakuję zwinnym kogutem.
Mhm, a ja się bronię błogosławieństwem.
Nie możesz.
Jak nie mogę.
Dopóki przynajmniej dwa twoje stwory mają taką samą siłę, dlatego zagrałem panią Morstyczną.
O jest.
Yy, przeciwnik nie może blokować. Więc Marek, nie możesz blokować, tracisz od razu dwa punkty życia, ponieważ ta postać była wściekła.
To w takim razie atakuję cię rybnozaurem i rozkazuję ci się bronić panią morystyczną.
Morstyczną. Dobrze.
Morystyczną.
W tym momencie to spada mi na stos kart odrzuconych. Yy, a ja mówię, że wszystkie sło- wszyscy twoi łowcy mają zejść na stos kart odrzuconych.
Czyli mój jedyny.
Tak, twój jedyny. I tak naprawdę w tym momencie mógłbym skończyć grę, ponieważ mam zwiadowcy z kitą, mam dwie karty o sile sześć i mógłbym Marka zaatakować, on nie mógłby się obronić w żaden sposób, ale nie o to mi chodzi, ja bym bardzo chciał wam pokazać jedną rzecz, więc zagram sobie manipulatorem dusz. On jest twardy i zarówno podczas zagrania, jak i ataku mogę dodać jedną kartę wzmocnienia do stwora dowolnego, albo zabrać na rękę jedną kartę wzmocnienia z dowolnego stwora. Chcesz go przejąć, czy mam czynić swoje?
Zostawię go.
U mnie.
Mhm.
Dobra, to to ja wam pokazuję, jak wygląda. Podczas zagrania używam wzmocnienia. Biorę sobie tego Marka łowcę, ponieważ on był w stosie kart odrzuconych. Obracam go w ten sposób i dokładam sobie do tego stwora. Obecnie mam trzy stwory o sile sześć, ponieważ manipulator dusz był piątką, to teraz mam trzy szóstki.
A ja zagram zawieruchę. Zagranie. Odrzuć do dwóch kart. Za każdą odrzuconą w ten sposób kartę pokonaj stwora.
Pięknie.
Odrzucam Pegawa. Podstępny. To jest bardzo ważne. Gdy, gdy ta karta w dowolny sposób trafia na twój stos kart odrzuconych, zyskasz jeden punkt życia.
No to zyskujesz punkt życia.
Mhm.
I jeszcze odrzucam hordę zombie mrówek.
No, fajna. Nie, nie wyszła nam jeszcze wcześniej nigdy ta karta. Pierwszy raz ją widzę. Co ona robiła?
Yy, już raz mieliśmy.
Tak? No dobra, słabo pamiętam.
A tak, dodaj dwie karty wzmocnienia do twojego stwora.
Okej. No i którymi z dwa stwory pokonujesz?
Z... I odrzucam dwa razy ci pokonuję tego samego stwora.
Okej, czyli mój zwiadowca z kitą idzie sobie papa.
Mhm.
No to ja sobie zagrywam trującego radioaktywnego szkodnika. Po, jeżeli będę ad nim atakował, będę mógł najpierw pokonać stwora przeciwnika o sile siedem lub większej, a następnie normalnie wykonać jego atak. Marek.
Ja zagrywam Koibrę. Trujące zagranie, atak od...
Od razu ją biorę, ja ją bardzo lubię, ja powiem, co to jest. Teraz mogę odkryć losową kartę z ręki przeciwnika, umieścić ją w stosie kart odrzuconych dowolnego gracza. Wybieram sobie tą. Ognisty rogacz, no przepiękna jest, wezmę ją do siebie do stosu. Jedziesz.
Salamandra ognista. Dodaj jedną kartę wzmocnienia do stwora. Pokonaj dokładnie dwa stwory o takiej samej sile.
Mhm. No to zrobisz to, bo ja nie mam już mindbugów, więc nie mam ci jak.
Mhm.
Dodaj sobie kartę wzmocnienia. Pamiętaj, że możesz ze swojego, możesz z mojego.
Dołożę do zawieruchy.
Mhm. I co jeszcze?
Pokonaj do, dokładnie dwa stwory o takiej samej sile.
No to pokonuj.
Dwa stwory o dokładnie takiej samej sile, czyli ten i ten.
No i teraz ciekawostka. Ten miał siły sześć ze względu na to, że miał kartę wzmocnienia. Czyli on razem z tą kartą trafiają na mój stos i tego zwinnego koguta, tak?
Mhm.
Okej. Dobra, no to ja sobie w tym momencie zagram wodnego rogacza, zyskuję jeden punkt życia oraz dodaję kartę wzmocnienia. I wezmę sobie tą kartę, wstawię tutaj. Jedziesz.
A ja cię atakuję błogosławioną tygrywiórką.
Mhm, jest podstępna, ja się nie mam czym obronić, więc dostaję bezpośrednio w siebie.
Mhm. A manipulator dusz przecież był y, twardy.
No dobra, no zrobiliśmy błąd, trudno. Na pewno był twardy? No powiedziałeś mi, że był papa.
Tak, on był twardy.
Tak, był twardy.
Mhm.
Dobra, mały błąd. On nie powinien zejść, ale nie jesteśmy w stanie w tym momencie już tego przywrócić. Więc trudno, gramy dalej. Nasza wina. Błędy się zdarzają. Dobrze, że ci się przypomniało. Oki-koki. Atakuje cię radioaktywnym szkodnikiem. W pierwszej kolejności pokonuje ci zawieruchę, ponieważ zdolność atak działa, zanim się przeciwnik obroni. No i wybieraj kartę, którą się będziesz bronił.
Błogosławione tarczożuki.
Jak widzicie, błogosławione tarczożuki mają siłę sześć, mój ma siłę jeden, więc mój umiera, ale z racji, że jest trujący, błogosławione tarczożuki tracą jeden punkt życia. Marek, twoja kolej.
Mhm. Ja cię znowu atakuję błogosławioną tygrywiórką.
A ja znowu tracę punkt życia.
Ja gram sobie błogosławionym aksolotlem uzdrowicielem. W momencie, kiedy go stracę, wszystkie moje stwory będą zyskiwały atak, zdolność atak, zyskujesz jeden punkt życia.
A ja cię znowu atakuję błogosławioną tygrywiórką.
Mhm. Jeden. No ja już niewiele mogę zrobić. Niestety braknie mi jednego punktu życia. Dodaj jedną kartę wzmocnienia do stwora. Dodaję ci tutaj. Albo, dlaczego tutaj mu dodaję, zaraz zobaczycie. Albo pokonaj wzmocnionego stwora. W tym momencie, jeżeli miałbym teraz możliwość, zaatakowałbym koziosmokiem, mógłbym Markowi pokonać błogosławioną tygrywiórkę.
Mhm.
No i Marek, teraz twoja kolej, ruch kończący.
Mhm.
Podstępny, jak wiadomo, ja nie mam nic podstępnego, nie mam jak się obronić. Zero punktów życia, uczciwa walka, jeden do jednego.
Nie do końca miałeś już okazję wygrać.
Miałem, ale nie pokazalibyśmy wtedy mechaniki wzmocnienia, a chodziło nam o to, żeby pokazać wszelkie mechaniki.
Mhm.
Nie.
O to właśnie wchodzi w tych gameplayach.
Dokładnie. Nieważne kto przegra, kto wygra, ważne jest to, żeby się świetnie bawić i ważne jest to, żeby pokazać po kolei, jak się gra. A teraz co? Pokażemy nasze wrażenia.
Mhm. Zapraszamy.
Zapraszamy na nasze podsumowanie. No i jesteśmy po rozgrywce w Mindbug serię Ponad, zarówno Wieczność, jak i Ewolucję. Ja od razu powiem, ja po prostu jestem zakochany w Mindbugu. Zaczniemy klasycznie od Marka. Marek.
Ja zawsze byłem i zawsze będę wielkim fanem Mindbuga.
Mhm.
Uwielbiam tą grę.
Powiedz mi, jak Ci się podobają zmiany mechaniczne, które zaszły w pudełku?
Jest o wiele ciekawiej. Jak dochodzą zawsze więcej nowych mechanik, to jest więcej zabawy z tym wszystkim.
No, tylko jeżeli byłoby napakowane bardzo dużo naraz, to byłoby przekombinowane. Natomiast jest to tutaj podane bardzo smacznie, ponieważ mamy odrobinę zmian w jednym pudełku i odrobinę zmian w drugim pudełku. I
Co najlepsze, wszystkie Mindbugi można ze sobą miksować.
tak, możemy wziąć podstawkę, możemy wziąć obie serie ponad, zmiksować, zrobić z tego ogromną talię prawie stu pięćdziesięciu kart, ponieważ w każdym pudełku jest po czterdzieści osiem kart stworów. No my mamy nieco więcej. Pamiętasz dlaczego?
Mhm.
Zarówno mamy dodatek nowe sługi, jak i mamy y, promo karty kickstarterowe, ponieważ my wspieraliśmy wersję na y, bodajże GameFoundzie w Late Pledge'u. Ale przyszło już do nas pudełko z logiem portalu, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni, nie? Yy, powiedz mi, po takim czasie, bo nagrywaliśmy materiał prawie rok temu, jak bardzo chętnie dalej siadasz do Mindbuga?
Cały czas chętnie gram w Mindbuga. Nie nudzi mi się, zwłaszcza z nowymi dodatkami.
Dobra, no to teraz klasyczne pytanie. Który dodatek wolisz?
Ja szczerze chyba bardziej wolę Ponad Ewolucję.
To, to mnie zaskoczyłeś i... Dobra, powiedz dlaczego.
Według mnie w ewolucji jest wiele więcej ciekawych kart z ciekawszymi zdolnościami według mnie.
Ja mam wrażenie, że niektóre ewolucje są przekokszone i jak to Mindbug klasycznie. Mindbug jest bardzo losową grą. To, co nam wypadnie na rękę, musimy tym umiejętnie zarządzać, ale to jest jakby nie patrzeć losowe i to mocno. Jeżeli ja nie będę miał żadnej ewolucji na ręce, a ty na przykład będziesz miał trzy cztery, no to z automatu prawdopodobnie jestem przegrany, bo ewoluując, tak jak widzieliście, karty zamieniamy z, jednej, z poziomu jeden na dwa, a potem na trzy i żeby przeciwnik nam zniszczył kartę ewoluowaną, musi po kolei schodzić linia ewolucyjna.
Zwłaszcza że niektóre ewolucje są twarde. Gdyby nie to, że te ewolucje są aż tak mocne, mi się osobiście bardzo podobają karty tutaj.
Mhm.
Bardzo mi się podobają. Jest wiele różnych kart, które mi się bardzo podobają tutaj. Ile, nie wiem ile razy już to powtórzyłem.
<laughs> Tak, ty też jesteś fanem chyba nawet większym Mindbuga niż ja.
Tutaj bardziej lubię karty, a tutaj bardziej lubię mechanikę.
No właśnie, mnie się osobiście trochę bardziej podoba Ponad Wieczność, ze względu na to, że możemy manipulować stosem kart odrzuconych. Coś, czego do tej pory nie było, coś, czego mogło brakować. Tak naprawdę w Mindbugu podstawowym pamiętasz, które karty to były? Były trzy. Był smok kompostowy, co jeszcze było?
Był sęp cmentarny, który dawał karty ze stosu
Aha. Tak, tak, tak. I jeszcze jeden, który przywracał ka- cały stos kart.
Żyrafodyl.
Dokładnie. Tutaj natomiast mamy zabawę cały czas stosem kart odrzuconych. Będziemy mogli zagrywać karty zarówno ze swojego stosu kart odrzuconych, jak i ze stosu kart przeciwnika. Będziemy mogli wzmacniać karty albo swoje, albo przeciwnika. Czasami będziemy chcieli strategicznie wzmocnić kartę przeciwnika, tylko po to, żeby móc wyeliminować naszymi umiejętnościami. No zdolności i regrywalności jest tutaj masa.
Według mnie oba Mindbugi są ciekawszą odsłoną tego, co mieliśmy wcześniej.
Mhm.
I ciekawsze są po prostu te postaci, mają więcej zdolności.
No jasne. Yy, dobra, z takich rzeczy jak jakość wykonania marek. Różnice między podstawką, tą, którą mieliśmy rok temu, a tymi pudełkami. Widzisz jakiekolwiek?
Yy, parę różnic jest.
To fajnie, to mów, bo ja z kolei nie zauważyłem żadnej. Dla mnie z, z karty są jeden do jednego.
Yy, karty są jeden do jednego, można powiedzieć, że jest jedna różnica, którą na pewno wypatrzyłem.
Mhm, jaka?
Znaczniki punktów życia są delikatnie inne.
Dobra, to fakt. Jeżeli chodzi o znaczniki punktów życia, te tarcze nie są tak idealnie dociśnięte. To prawda, fakt, zapomniałem o tym. W poprzednich bardzo dosyć ciężkawo się prze, przemieniało te punkty życia z trójki na dwójkę i tak dalej. Natomiast tutaj samo to wszystko lata.
Ja osobiście wolę takie, które się ciężej porusza.
Mhm, bo się nic nie przesunie nam w trakcie gry. To jest taki jedyny zarzut tak naprawdę, który my w tym momencie mamy. Chociaż ja wiem, czy to taki zarzut. No, ja tę grę po prostu bardzo, bardzo, bardzo lubię. Nawet wygrałem jeden z turniejów, nie będę mówił który.
Ale jak tylko gdzieś w okolicy jest jakiś turniej w Mindbuga, ja się nie zastanawiam i ochoczo do niego staję.
Chciałbym zaznaczyć, że zauważ, że w obu, w obu dodatkach nie ma ani jednej karty, która po prostu ma jakieś... Typu w normalnym Mindbugu, w tym pierwszym, była na przykład słoniolica, która po prostu była twarda.
Mhm. Mhm.
A tutaj nie ma karty, która nie miałaby jakiejś specjalnej zdolności. Każda, każda jest specjalna, a każda robi co innego.
Dokł- Dokładnie, jest to bardzo, bardzo fajny zabieg, co wpływa bardzo mocno na strategię i bardzo mocno na regrywalność. Do tej pory mieliśmy losową, bardzo losową grę, a teraz mamy troszkę większą głębię strategiczną. Nie wiem jak ty, ale ja jestem ciekaw, czy linia nam się jeszcze rozwinie. Ja ze swojej strony bardzo chciałbym jeszcze więcej Mindbugów. Ty?
Ja również. Nigdy za wiele.
Ha, tak. Dobra, to co? Mój ostateczny werdykt. Ja uwielbiam Mindbuga od bardzo dawna i zawsze chętnie do niego siądę. Ktokolwiek mi nie zaproponuje, siadam z przyjemnością, gram. Partyjka jedna, dwie, trzy, nie ma problemu. Jak widzieliście na naszym nagraniu, partie nie są długie. Ja jestem bardzo na tak. Marek.
Ja również.
No to co? Tyle od nas na dziś. Dzięki serdeczne. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.